Cześć, Roken z tej strony. Witam was w kolejnym podejściu do ostatniego bossa, żeby wreszcie zakończyć, kurde, story mode. Podobno pomaga zmiana poziomu trudności na story mode. Jakimś cudem to odblokowuje buga. Nie wiem dlaczego i na jakiej podstawie miałoby się tak dziać, ale tak się podobno dzieje, więc I don't know. Zobaczmy. Czy coś to pomoże. Czy się uda wreszcie zabić bossa, odblokować endgame, bo serdecznie mam tego dość. I serdecznie mam dość tej gry. Ciągle się coś baguje. Po drodze i tak miałem sporo szczęścia, ale po prostu to jest jakaś bzdura totalna. Nie wiem, na czym to polega. Podejrzewam, że na story mode to on w ogóle padnie w 3 sekundy. Chciałem mieć, kurde, wyzwanie jakieś i dlatego się nie da zrobić. Za gówno, naprawdę. Ta gra jest coraz większym rozczarowaniem.
I did my part.
Dobra, no zobaczmy.
Sinners better bring the Hellion and do his. This journey ends now.
Czy story mode załatwi sprawę? Nie można go pokonać na normalnym poziomie trudności, tylko trzeba, kurde, się tak pierdolić z tym. No.
One final push.
No dobra, zobaczmy.
Victory is at hand.
Even if you won, she would fall into the abyss. Your sister is gone. The Hellion is gone. This is all pointless. Fury's ascent is nigh. Submit!
There is no giving up on family.
You are an ascended. If you had listened when I exiled you, surrender to my axe. This is a better fate than in... She suffers because of you, because of your stubbornness, because of your
Dobra, no i zobaczmy, czy w drugiej fazie to zadziała.
A pointless struggle. Don't you see? There is no primordial to save us now. Where is Amathea?
No idzie.
Where are her lights? She is a lie.
No, czy... A, też jest bugowo znowu. Ja pierdolę, co to jest za gra w ogóle? No nie, no stoi, kurde. Nie działa to, kompletnie. Co za bzdura. Pierdolę to bez kitu. Mam tego dość. Mam tego serdecznie, kurwa, dość, po prostu. Ile można się męczyć z tą grą? I nawet nie dostanę refundu, kurde, na Steamie, bo oczywiście mam wbite 30 godzin w grze. Pierdzielę to. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Hej.